Ból psychiczny, czy ten ból duchowy, no jest skomplikowany i jest wywoływany bardzo często tym, co mogło się wydarzyć, a co się nigdy nie wydarzyło. Czyli przeżywamy stratę na przykład po tacie, który nigdy dla nas tatą nie był takiego, jakiego byśmy chcieli. I to też wymaga te rany zagojenia, zabliźnienia. Mało spotykamy ludzi, którzy cierpią z powodu takiej czystej miłości, po prostu tęsknoty, że ta relacja była dopełniona. Tak jak Sandra właśnie opowiadała, to w tym naszym hospicjum perinatalnym to jest doświadczenie zazwyczaj rodziców, które mają tak delikatne, święte dzieci. I nawet jedna mama mi kiedyś powiedziała: ja mam wyrzuty sumienia przed ludźmi, bo ja nie odczuwam bólu po stracie, tylko mam pokój serca. A ludzie podchodzą i jakby wymuszają też na mnie, że to ja jestem może wyrodną mamą, tak? Ale ona naprawdę przeszła całą drogę już w okresie ciąży, bo my tak prowadzimy te wszystkie sesje i ona faktycznie miała to poczucie, że ta historia się dopełniła miłością, czyli tam wszystko gra. A my cierpimy bardzo często przez ten nasz właśnie egoizm. Przez to, że my wiemy, że my nie daliśmy sobie rady jako mama, tata, mąż, żona, syn, córka i przeskanujmy sobie nasze żałoby czy nasze relacje, że zazwyczaj my cierpimy po stracie dlatego, że mamy do siebie o coś żal, albo nie mamy przebaczenia, albo zawłaszczyliśmy tą osobę, albo boimy się życia bez niej. To też jest egoizm. Mamy jakieś kompleksy, zaniżone poczucie własnej wartości. To bardzo często rodzice, którzy długo opiekowali się swoim dzieckiem, zassali jakby swoją tożsamość z tym, że jestem mamą chorego dziecka, bez tego dziecka mnie nie ma. Jak wiele mamy mówi, ja umrę razem z nim. Mówi to przy dzieciach, które jeszcze są na świecie zdrowe. Więc dla mnie zawsze żałoba to jest takie badanie mojego serca, takiej nagiej prawdy, co tam nie gra, co cuchnie, co śmierdzi, co jest martwe. I dobra wiadomość jest taka, że każda żałoba ma swoje dobre zakończenie.